Cześć! Postaram się dzisiaj pokazać, jakie są różnice pomiędzy oryginalną kartą pamięci do Nintendo sześćdziesiąt cztery, a nieoryginalną. Na pierwszy rzut oka są bardzo podobne i na ogłoszeniach trudno zorientować się, czy sprzedawana karta jest oryginalna, czy też nie. Więc aby nie wpaść z kupnem podróbki, tak jak mnie się to udało, dla przestrogi pokażę detale. Znalazłem aż osiem różnic. Pierwsza to kolor śrubek. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że to losowy detal, ale zrobiłem mały przegląd i przygotowałem screeny, na których widać, że oryginalne karty pamięci mają specyficzny kolor śrubek, który podchodzi pod kolor mosiężny, a w podróbce jest to zazwyczaj kolor srebra, niklu czy chromu. Drugi detal jest to nabity grawer na naklejce, który jest bardzo słabo widoczny. Jednak mam kilka zdjęć, na których widać dokładnie, o co mi chodzi. Jest to zazwyczaj liczba jedenaście lub dwanaście, z tego co zauważyłem. Trzecia rzecz to również na naklejce. Jest to grubość czcionki, jaką jest nadrukowany napis Controller Pak. Widać ewidentnie, że w oryginalnej karcie pamięci jest to cieniutka czcionka, a w podróbce jest grubsza czcionka. Czwarta sprawa to znak R w kółku, a popularnie mówiąc R K. Widać, że w oryginalnych kartach nie ma tego małego znaku po napisie Nintendo przy liczbie sześćdziesiąt cztery, a w podróbkach jest tam mały znak wielkości ziarenka piasku. Detal piąty również jest związany z R-ką, ale już nie w tym miejscu. W podróbce nie ma tam nic. Jest nabita tylko lekka dziurka, a w oryginalnej karcie pamięci widać, że jednak jest tam mini R K. Szósta różnica to ten element obudowy. W oryginale widać, że jest to wyżłobienie nieco dłuższe i bardziej widoczne przez dokładny odlew, niż to w podróbce, gdzie jest to, jak widać, nieco krótszy.
Dalej siódma różnica. Trzeba spoglądnąć w piny samej karty i widać, że w oryginalnej są zakończone cieniutkim pinem, po którym następuje zwiększenie szerokości, a w podróbce jest to od razu szerszy pin, czyli ten standardowy, że tak powiem, obecny w każdej karcie pamięci. No i na zakończenie ósma sprawa. Widoczny jest na obudowie od wewnątrz. W oryginalnej widać tam literę F i cyfrę dwa oraz brak kółeczka odlewu obudowy. A jak widzicie, w podrobionej karcie jest tam pusto i małe kółko odlewu obudowy. Oczywiście najważniejsza jest płytka w środku i najlepiej dostać zdjęcie samej płytki, aby zdecydować o zakupie. Jednak sprzedający raczej nie chcą rozkręcać tych śrubek i wnikać, co jest w środku. Dlatego zdjęcia w ogłoszeniach są zazwyczaj samej obudowy. I myślę, że ten materiał pozwoli Wam uniknąć zakupu podrobionej karty pamięci. To tyle w tym poradniku. Dzięki za uwagę.